Szczęść Boże! Witam Cię serdecznie w ostatnim odcinku z serii naszej adwentowych spotkań. E, bardzo się cieszę, że dobrnąłeś do tego momentu i że mogliśmy razem się przygotować do, no właśnie, do tego, co się ma wydarzyć za dni kilka. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego grudnia, więc na pewno już przygotowujecie się mocno do świąt, na pewno już jest napięcie, na pewno już się dużo dzieje, już pierogi, sałatki pomału już są w planach albo też w blokach startowych, już je wykonujecie, ale pozwólcie, znajdźcie jeszcze te dziesięć piętnaście minut na ostatnie, ostatnie nasze spotkanie z tego cyklu. Na koniec parę słów ode mnie, no właśnie tak podsumowujących ten cały adwent. Bardzo wszystkim dziękuję za Waszą obecność, za komentarze, za to, że byliście i też dzieliliście się tą całą serią, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Dzisiaj narodzenie Jezusa, czyli tego, na którego jeszcze czekamy, a zarazem tego, który już w naszych sercach pomału się rodzi. Posłuchaj proszę Ewangelii z... Tak, Ewangelia Świętego Łukasza, drugi rozdział od jeden do siedmiu. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprawić, przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy ze swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać spisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł czas dla Maryi rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Pierwsza rzecz, Księga Micheasza, piąty rozdział pisze, że a ty, Betlejem Efrata, z ciebie wyjdzie ten, który ma być władcą w Izraelu. Wypełnione proroctwo. Zobacz, Pan Bóg nie jest tylko Bogiem wierzących, nie? Bóg nie jest tylko Bogiem katolików. Bóg nie jest Bogiem tylko protestantów. Bóg jest Bogiem nas wszystkich. I zobacz, co się dzieje. Aby wypełniało się słowo z Księgi Micheasza, czyli słowo prorocze, które Pan Bóg zapowiedział setki lat wcześniej, a ty, Betlejem Efrata, z ciebie wyjdzie ten, którego, który ma być władcą w Izraelu, no to Pan Bóg pobudza serce poganina, aby dokonał spisu ludności właśnie w tym czasie. Przecież wiesz, no trzeba sobie było wyobrazić to, że on prawdopodobnie nie wiedział, kim jest Matka Boża, prawdopodobnie nie wiedział o istnieniu Józefa, a w ogóle myślę, że nie wiedział o takim zwiastowaniu, wiesz, o tym, co się wydarzyło. Czyli jakby zupełnie nieświadomie Bóg się nim posługuje. I tak też jest w naszym życiu. Nie bądź pyszny, nie myśl, że tylko możesz słuchać wierzących, bo Bóg może ci odpowiedzieć przez kogoś, kto zupełnie nie wierzy. Bóg sobie z tym poradzi. I do tego myślę, że ten fragment mocno nas też reflektuje, że jeśli Bóg będzie chciał, aby Jego słowo się wypełniło, to On naprawdę będzie sprawiał tak okoliczności, że ono się finalnie pewnie wypełni. Matka Zbawiciela jako pielgrzym nadziei. Ona idzie z w łonie już w zaawansowanym stadium, w dziewiątym miesiącu idzie kobieta, która przebywa między sto trzydzieści a sto pięćdziesiąt kilometrów. To było po prostu trudne. To było po prostu trudne. Ale myślę, że jako kobieta czuła też, że się zbliża czas rozwiązania. Czy się bała, czy ją bolało, czy jak odczuwała tą, tą drogę, nie wiemy. Maryja w Słowie Bożym mocno, mocno milczy, ale tak można sobie to wyobrazić, że był to czas na pewno jakiegoś napięcia. Nie wiedziała, gdzie się urodzi maleństwo, nie wiedziała, gdzie się urodzi ten Zbawiciel, nie wiedziała, jak to się wydarzy. Józef tak samo nie, ale idą, idą, idą. Ja jako pielgrzym Santiago de, jakby pielgrzym kaminowy do Santiago de Compostela, tam się też idzie, idzie, idzie. Z jakąś nadzieją w sercu idziesz, aby zdobyć cel, idziesz, aby przejść drogę, po prostu idziesz. Czasami nie myślisz, tylko po prostu idziesz. W Santiago, w takim miejscu, w którym się odbiera paszporty pielgrzyma, jest piękna figura Matki Bożej pielgrzyma, bo Maryja też jest pielgrzymem, pielgrzymem nadziei. Druga rzecz, którą chciałabym Ci podkreślić, to to, że w stajni rodzi się król, rodzi się Zbawiciel, rodzi się Zbawiciel, rodzi się Zbawiciel i rodzi się w stajni, w żłobie, bo nie było miejsca w gospodzie. Zobacz, często oczekujemy, że dobre, że właśnie rzeczy dobre, że coś, co należy do Pana, będzie należyte, jakby należnie chwalone, należnie oddawane, wiesz, oddawana cześć, że król powinien się urodzić nie wiadomo gdzie. No w pałacach, tak? W pałacach. Król powinien się urodzić w, pa- w pałacach. A zobacz, a Jezus pokazuje, że On jest królem nas wszystkich. Nas wszystkich. Zniżył się tak do takiego poziomu, ta kenoza, tak? Czyli to uniżenie się Chrystusa jest niewyobrażalne, niewyobrażalne. On, król wszechświata, On, który ma wszystko, wszystko, zniża się do jakby pozycji dzieciątka, do noworodka. Pamiętam kiedyś Była moja znajoma, urodziła synka, poszłam ją odwiedzić tak zaraz po porodzie, dwa dni i pobłogosławiłam go po czuł- na czółko, wiesz, krzyżyk mu zrobiłam. I to czółko było miękkie. I ja mówię, jejku, jakie to jest dziwne, wiesz, jakby pierwszy raz miałam okazję dotknąć jeszcze główki takiej nieukształconej, takiej delikatnej. Czółko Pana Jezusa też było miękkie. Tam On się poddał, On całkowicie zaufał Maryi. On Zbawiciel, On jedyny. I dzisiaj chciałabym, abyś zobaczył, że, że Jezus chce nam jakby od narodzin pokazać, że On jest, On jest jakby tak naprawdę mm, pokorny, a tak naprawdę jednocześnie potężny i mocny. Jezus jest położony w żłobie. Żłób to jest miejsce, w którym daje się zwierzętom jedzenie. Jakby chciał nam już pokazać od samego małego. Jan Chrzciciel chce nam pokazać, że idzie przed Panem, rodzi się przed Jezusem, a Jezus jest położony w żłobie, jakby chciał nam pokazać, że On jest chlebem, On jest pokarmem. Panie Boże, dziękuję Ci za ten cały czas. Dziękuję Ci za to wszystko, co dla nas robisz i że przeprowadziłeś nas przez ten cały czas oczekiwania na Ciebie. Jezus jest chlebem życia i ten chleb chce się w Tobie narodzić. Wierzę mocno, że podczas tych spotkań naszych i krótkich rozważań Pan Bóg dotykał waszego serca i karmił je, karmił je, bo On jest tym chlebem, On jest tym chlebem. Przejdźmy po raz ostatni do naszego obrazu. Dzisiaj nie będzie zadania, dzisiaj nie ma es em es-a z nieba. Dzisiaj ten odcinek jest inny. Ten odcinek jest poświęcony temu, abyś może zobaczył, że warto coś Panu Bogu powiedzieć. Więc zamknij swoje oczy i ostatni obraz, nasze ostatnie spotkanie, które teraz przeczytam. W stajni, w której siedziałeś, jest już jasno i czuć ciepło. Jest Maryja i jest Józef. Jest dziecię w żłobie. A ty, człowiecze, patrz. W żłobie leży On, Jahwe, Elohim, Adonai, El Shaddai. W żłobie leży Jestem. W żłobie leży ten, który za trzydzieści trzy lata zostanie ukrzyżowany, zabity po to, abyś ty mógł żyć. Taki bezbronny, taki malutki. Popatrz na niego i usłysz, jak to dziecko mówi do ciebie. Te słowa. Albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Popatrz na to dziecię i odpowiedz mu, czy wierzysz.
Dziękuję Wam serdecznie za cały czas Adwentu, za to, że mogliśmy się tutaj spotykać. Mam nadzieję, że te treści również Was poruszały, że udało Wam się właśnie przebrnąć przez te fragmenty Pisma, że przez to wszystko, co tutaj się działo, że Pan Bóg, jeśli będziecie chcieli, to podzielcie się ze mną w wiadomości prywatnej, czy też tutaj w komentarzach, co Pan Bóg zrobił w Waszym życiu podczas tego Adwentu, podczas tych rozważań. Życzę Wam, aby się narodził Jezus w stajni Twojego serca, w stajni mojego serca, ale po to, aby przyniósł radość, aby przyniósł pokój, aby przyniósł to wszystko, czego potrzebujemy. Niech te święta będą dla nas w rodzinnej atmosferze, a jeśli nie, nie masz takiego doświadczenia, nie masz, nie masz może rodziny, to niech Pan Bóg Ci wypełni całe Twoje serducho Jego obecnością. Znam świadectwa ludzi, którzy przeżywali samotnie święta, ale przeżyli je najlepiej, jak, jakby najlepiej na świecie. Nigdy nie przeżyli tych świąt lepiej. Więc życzę Ci tego, jeśli jesteś samotny, aby tak było, aby obecność Boga Chrystusa była w Tobie nie po prostu nieograniczona, a tym, którzy spędzają je w czasie właśnie świątecznym, w gronie rodzinnym, życzę Wam naprawdę pokoju, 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 bo Jezus przyszedł na ten świat właśnie, aby, aby dać nam pokój, pokój serca, pokój serca tego, że On istnieje i tego, że nas kocha, że z nami właśnie jest, przebywa. I życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Niech Pan Bóg Was obficie błogosławi. Dobrze, że jesteście i oczywiście na koniec wyślę Wam już serduszko, bo już wracamy na tory po prostu nieadwentowe, ale tak naprawdę dzięki Wam bardzo za całą obecność. Dziękuję e, członkom w ogóle wspólnoty kanału Mniejsi za udostępnienie mi i sprzętu, i, i właśnie studia. I co? I po raz ostatni zgaszam lampę, a Ty idź i ciesz się z narodzin Jezusa Chrystusa. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa. Hmm. Chwała Ci, Panie.